Ciągnięcie, będzie okazja do dośrodkowania. Lewandowski. Lewandowski czeka. Dośrodkował, wybicie przez Maksimowicza i gol! Kuba Błaszczykowski!
Casio ten mur. Zobaczmy! I fantastyczny gol w 23 minucie Grzegorz Krychowiak. No strzał marzenia.
Pierwszą bramkę dla biało-czerwonych na Mistrzostwach Europy. Kapitalna akcja naszej drużyny.
Słonić widok bramkarzowi i tam próbować uderzyć.
A nie ma co kombinować, Filip!
Ale jeżeli mur nie podskoczy, to wtedy trzeba uderzyć nad nim.
Bez namysłu. Jest! Jest! Jest, proszę Państwa, jest! Blisko coś, na co czekamy tyle, tyle lat. Ładny atak buduje polska reprezentacja, a obok jest Boilesen, Błaszczykowski, pole karne, wciąż Błaszczykowski, szansa na dośrodkowanie, włożyli tam do Klicha, no i mamy bramkę! Ale piękny początek, brawo! Błaszczykowski, Krzynówek, obiega Błaszczykowski, Krzynówek do środka, czeka tutaj Lewandowski, Krzynówek z lewej nogi, ej, gol! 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 Teraz chyba nie damy wywrzeć sobie tego remisu. Brawo Jacek Krzynówek, coś nieprawdopodobnego. Czekał Lewandowski, a ten kropnął w sposób niesamowity.
Boli piłkę, szybko, linia pola karnego, będzie strzał, gol! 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 Kuba Błaszczykowski, jest remis 1-1! Kuba Błaszczykowski, który strzelił swoją pierwszą bramkę w reprezentacji właśnie Rosjanom. Dzisiaj Rosjanom strzela gola, jest remis 1-1. Gramy dalej, jeszcze nie wszystko stracone.
Ricardo. Żurawski, będzie okazja do dośrodkowania, Żurawski wielkie wrzucenie na pole karne, jest szansa, Smoleńsk, Lewandowski, oj, niewiele brakowało, jeszcze gol, gol, Emil Smoleńsk, 1-0, Emil Smolarek miał 20 lat temu jego ojciec.
Wszystko w grze. To jest kocioł czarownic. Jak przed laty Stadion Śląski, tak teraz Stadion Narodowy. I znowu akcja Polaków. Błaszczykowski do końcowej linii, dośrodkowanie. Polska prowadzi z Grecją 1-0. Robert Lewandowski. Wiecie Państwo, co się tu dzieje? To jest ten wielki biało-czerwony pomnik. To jest pomnik, na którym najwyżej stanął Robert Lewandowski. Wtopmy się w tę atmosferę.